I zmora, człowieku. Ogarnij to. Ziom gaz na maks, nie zwlekaj, w lusterkach śmierć. Próbuję chwycić twe gardło, redukcja, ogień i pęd. Prawdziwym przybijam pięść, chcesz mnie hejtować, to zjedz. Żyjemy szybciej i mocniej, kto tu kumaty, ten wie. Ziom gaz na maks, nie zwlekaj, w lusterkach śmierć. Próbuję chwycić twe gardło, redukcja, ogień i pęd. Prawdziwym przybijam pięść, chcesz mnie hejtować, to zjedz. Żyjemy szybciej i mocniej, kto tu kumaty, ten wie. Odkręcam gaz, wrzucając mózg opcję off. Liczy się wyłącznie prędkość i adrenaliny skok. Może to życiowy błąd i stanie przy drodze krzyż. Teraz to szczerze pierdolę, wrzucam i odcinam trzy. Jebie mnie cały ten syf, każdy następny bieg leci. Znają mnie kurwa już brak i straszą mną swoje dzieci. Znów staję z puchą naprzeciw, redukcja, opór na gaz. Dwa złote w dychę, tu pęka bańka konfitu.